Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
No i wyszło szydło z worka i nie mam tu na myśli byłej premier, tylko to, co się dzieje w ostatnim czasie w Zabrzu. Czy zauważył redaktor Król Złoty, że w naszym mieście zapanowała żądza władzy z prawdziwego zdarzenia? To już nie są tam jakieś smaki na władzę, tylko potężny głód wejścia do Pałacu Zimowego, żeby zasiąść na tronie po hrabinie i carycy.
A o tym głodzie świadczy to, że do tego wyścigu śmierci o zabrzański ratusz zgłosiło się już czternaście komitetów. I to wcale nie oznacza, że na tym się skończy, bo rejestrować komitety można do poniedziałku szesnastego czerwca, czyli do jutra. Kto wie, czy jeszcze kilku żądnych władzy i królowania w Zimowym Pałacu się nie pojawi. Oczywiście wszyscy ci, którzy mają już za sobą rejestrację, teraz mają czas, by zebrać po trzy tysiące podpisów od mieszkańców Zabrza. To jednak dla większości kandydatów nie powinno stanowić problemu, w końcu władza jest w zasięgu ręki.
O tak, królu złoty, i powiem panu, że nieco mnie zaskoczyło to, że aż tylu mamy mądrych ludzi w naszym mieście, którzy chcą zostać prezydentem. Aż tylu, a może tylko tylu. I może dobrze, że będzie ich kilkunastu, bo wyobraź pan sobie, jakby na przykład sto osób chciało wystartować w przedterminowych wyborach na prezydenta Zabrza. To by było, ale chyba zostańmy przy tym, że tylko tylu mamy nader mądrych ludzi, którzy startują i dobrze, bo jak mawiał dobry wojak Szwejk, gdyby wszyscy byli mądrzy, to by ludzie od tej mądrości zgłupieli.
Co prawda, to prawda, wiadomo, że o fotel prezydenta, co nie jest żadną niespodzianką, będą bili się Kamil Żbikowski z Lepszego Zabrza, Borys Borówka z PiS. Swój start zgłosiła też pełniąca obowiązki prezydent Zabrza Ewa Weber, która zastąpiła Agnieszkę Rupniewską po tym, jak jedenastego maja została ona odwołana z funkcji prezydenta Zabrza. Ewa Weber jako niezależna kandydatka, podobnie jak rok temu Rupniewska, wystartuje z poparciem Koalicji Obywatelskiej. Nie wiadomo jeszcze, czy wystartuje sama Agnieszka Rupniewska, która mimo wszystko cieszy się wśród Zabrzan sporym poparciem. Ja stawiam, że chyba jednak nie wystartuje, aczkolwiek mam tylko nieoficjalne informacje.
I jeśli Agnieszka Rupniewska jednak wystartuje, to warto wspomnieć, że Ewa Weber nie widzi jej w roli pierwszego, drugiego ani trzeciego wiceprezydenta, gdyby oczywiście Ewa Weber wygrała. Taką deklarację złożyła podczas piątkowego briefingu prasowego.
Pytanie tylko, czy nie znajdzie się dla hrabiny inna funkcja, ale zakładamy, że deklaracje pełniącej obowiązki prezydent Zabrza są poważne i nie są obietnicami bez pokrycia w stylu cóż szkodzi obiecać. Poza tym kto wie, czy Agnieszce Rupniewskiej odpowiedniej propozycji w zamian za odpuszczenie sobie startu w wyborach nie przedstawił ktoś znacznie wyżej postawiony w Platformie. A kogo my tu jeszcze mamy z kandydatów żądnych władzy w Zabrzu? No, startuje wiceprzewodnicząca Rady Miasta Zabrze Łucja Chrzęstek-Bar, a także były wiceprezydent Zabrza Rafał Grygiel. Mamy jeszcze komitet Małgorzaty Mańki-Szulik, Ale ci, którzy myślą, że caryca wraca do gry, są w błędzie. Jeśli wraca, to pośrednio, bo kandydatem z jej komitetu ma być Rafał Kobos, czyli były naczelnik Biura Inwestorów w Urzędzie Miejskim w Zabrzu. Kogo jeszcze mamy, redaktorze, w gronie najmądrzejszych i żądnych władzy w Zimowym Pałacu?
No z pewnością Sebastian Pershing-Dziembowski startuje jako kandydat z poparciem Konfederacji, ale co ciekawe jest też zarejestrowany Komitet Zabrzańska Inicjatywa Społeczna, z której Dziembowski startował w zeszłorocznych wyborach samorządowych. Trochę to przypomina takie przyrządzanie dwóch pieczeni na jednym ogniu, ale nie czepiajmy się. Sam przyznam, że swojego czasu na Pershingu Dziembowskim nie zostawiałem suchej nitki w artykułach, ale w tej chwili mogę powiedzieć szacun, bo przez ostatnich kilka lat widać, że z tego Pershinga wyrosło całkiem przyzwoite i rasowe zwierzę polityczne. I wcale się nie zdziwię, jak dziesiątego sierpnia zaskoczy wysokim wynikiem w wyborach i to nie tylko dlatego, że będą wakacje i można się wówczas spodziewać różnych politycznych anomalii.
Ależ pan kadzi Pershingowi. Skupmy się jednak jeszcze na kilku innych osobach, żeby nie zarzucano nam, że kandydaci dużych partii coś nam posmarowali, bo sam pan wspomniałeś, że takie komentarze się pojawiły.
A pojawiły się pod materiałem wideo z konferencji Ewy Weber. Niejaki pan Ksawery czy jakoś tam zarzucił nam, że materiałów z tejże konferencji jest tak dużo, że musieli nam posmarować. Ba, nawet napisał, że na jakąś kolację Ewa Weber zaprosiła dziennikarzy. Zastanawiam się tylko, dlaczego wróciliśmy z tej konferencji głodni i szczerze mówiąc nie było nawet możliwości najedzenia się oczami. A może Królu Złoty zaprosili na kolację wszystkich dziennikarzy oprócz Antczaka i Pawlenki. Skandal! A tak na poważnie kolacji nie było. Szkoda, bo mogli ją na przykład zorganizować przy symbolicznych kebabach Lukasa Podolskiego. Ale czyń pan honory i wymień jeszcze jakichś żądnych władzy w Zabrzu.
No więc tak, jest Michał Gaj-Majkowski, który w wielu poprzednich wyborach startował bez sukcesu i niezmiennie od co najmniej pięciu lat mówi o tym, że tworzy potężną ogólnopolską partię polityczną. W wyścigu o Pałac w Zabrzu jest też przedsiębiorca z doświadczeniem w administracji Marcin Grupiński, a z Nowej Lewicy Razem startuje Barbara Hamiga. Podobno doktor Witold Berus, znany zabrzański artysta plastyk, też coś wspominał o starcie i zbieraniu podpisów, ale wygląda na to, że na razie komitetu nie zarejestrował. Maestro, macie na to czas do poniedziałku szesnastego czerwca. Startujcie, to będzie już piętnastu kandydatów. I to by było na razie na tyle. Mamy kilkunastu żądnych i głodnych władzy w Zabrzu. Aha, jeszcze zapomniałbym o panu Mariuszu. Pan Mariusz Wal, który bardzo aktywnie zaczął działać w mediach społecznościowych, wyprowadza mocne ciosy w kierunku Ewy Weber. Tylko czy człowiek, który startował już kilkakrotnie w różnych wyborach z poparciem różnych partii, w tym Platformy i PiSu, przekona do siebie mieszkańców?
Będzie ciężko, teraz jednak truskawka na torcie, jak powiedział kiedyś Tomek Hajto. Uwaga, uwaga, Antczak i Pawlenka na prezydenta. Taram!
Tak, nasi drodzy słuchacze i czytelnicy, w jednym z naszych podcastów informowaliśmy o tym, że wystartujemy. No i musimy tę rewelację nieco zmodyfikować, a tak dokładnie to odwołujemy na razie ten start. Może w przyszłości.
Masz pan rację, że za dużo tęgich głów startuje i nie chodzi o to, że przeraża nas ta potężna konkurencja, ale po prostu stwierdziliśmy, że jakby jeszcze nasz duet przystąpił do grupy żądni i głodni władzy w Zabrzu, to ludzie od tego nadmiaru żądz mogliby oszaleć. Zatem mówimy pas i nie startujemy.
Jak to powiedział jeden klasyk, cóż szkodzi obiecać, a niech za Antczaka i Pawlenkę teraz inni obiecują i najlepiej jakby te obietnice spełnili.
Oczywiście, rezygnując ze startu w wyborach, chcieliśmy, uwaga, przekazać nasze cenne poparcie. Przekazujemy je wszystkim czternastu kandydatom i wszystkim innym, którzy jeszcze zdążą zarejestrować swoje komitety, no i oczywiście tym, którzy, którym się uda zebrać te podpisy, bo jak nie zbiorą, no to nie mają poparcia. Wybór jest prosty, kochani Zabrzanie, wybierzcie jednego z tych kilkunastu, kierując się głosem serca, a jak serce nie będzie wam podpowiadać, to podejdźcie do tego na przykład losowo i spełnijcie swój obywatelski obowiązek. dziesiątego sierpnia po prostu idźcie na wybory, bo cóż szkodzi kogoś wylosować i na niego zagłosować.
Amen.